Drugi raz nasza duża scena gościła finalistów podkarpackiego konkursu teatralnego organizowanego przez nas wespół z Akademickim Liceum Ogólnokształcącym. I to jest zawsze dla teatru profesjonalnego taki świeży powiew z nadzieją na, na nowe talenty, ale też na ludzi, którzy są zainteresowani teatrem i, i są naszymi widzami. Więc z przyjemnością uczestniczymy w organizowaniu tego konkursu, a te prezentacje dzisiejsze udowodniły, że naprawdę młodzi ludzie potrafią o bardzo różnych rzeczach mówić ze sceny w sposób interesujący, tworząc często bardzo ciekawe kreacje zbiorowe. A wśród nich są też talenty, które mogą w przyszłości zasilić choćby naszą młodą scenę, która niedawno dała premierę spektaklu Igraszki z Szekspirem. Więc to jest taki rodzaj jednej, jednocześnie, no, powiedziałbym, wsparcia profesjonalnego dla takiego autentycznego ruchu artystycznego, dla, dla takiego ruchu, w którym wyraża się po prostu emocjonalność i wrażliwość młodych ludzi dzisiaj, a zarazem no, jest to też takie laboratorium, z którego my możemy czerpać, budując swoją młodą scenę teatru imienia Wandy Siemaszkowej.
To już trzecia edycja naszego konkursu i z roku na rok widzimy postęp, widzimy coraz większą twórczość, coraz większe zaangażowanie naszej młodzieży i wspaniałych opiekunów. W drugiej edycji naszego konkursu wyłoniono kilka perełek aktorskich, które to osoby już stawiają swoje pierwsze kroki na profesjonalnej scenie. Grają w Teatrze Siemaszkowej, między innymi pod czujnym okiem pani Barbary Napieraj w spektaklu pod tytułem Igraszki z Szekspirem. A więc czekamy na kolejne e, talenty, na kolejne perełki. Nasi uczestnicy już samym tym, że mogą przyjść do Siemaszki, mogą zagrać na dużej scenie, e, już to dla nich jest wielką nagrodą, więc e, jest stres, ale też bardzo duże doświadczenie, pozytywna lekcja teatru, jak się odnaleźć na scenie, jak zachować się przy tak dużej publiczności. No i z czym teatr wielki <laughs> się je.